Pewne proroctwo biblijne używa Babilonii jako symbolu buntu przeciwko Bogu, ale także jako symbolu polityczno-religijnego systemu, w którym żyjemy. Imperium Babilońskie, które znamy z historii, jest pierwowzorem współczesnej Babilonii, a jego analiza pozwala nam zrozumieć, dlaczego Bóg nazywa system czasów końca Babilonem Wielkim. Tak jak w przeszłości Bóg przez swojego proroka Jeremiasza ostrzegł tych, którzy byli zaangażowani we współczesny polityczno-religijny system, aby się zreflektowali i w porę go porzucili, w taki sam sposób nagli ludzi żyjących w obecnych czasach, aby zdali sobie sprawę, jak zostali zmanipulowani przez system, w którym żyją i oszukani przez jego fałszywe doktryny prowadzące ludzi do zatracenia i aby opuścili go, zanim będzie za późno. W Księdze Objawienia czytamy: I usłyszałem inny głos z nieba mówiący: Ludu mój, wyjdźcie z niej, byście nie mieli udziału w jej grzechach i żadnej z jej plag nie ponieśli, bo grzechy jej narosły aż do nieba i wspomniał Bóg na jej zbrodnie. Z tego właśnie powodu ważne jest, aby zrozumieć rolę starożytnej Babilonii w historii ludzkości i uświadomić sobie, co Babilonia oznacza w naszych czasach oraz kto kryje się za tym terminem. Nazwa Babilon jest pochodną słowa Bab-Ilu i oznacza portal bogów. A biorąc pod uwagę fakt, że wszystkie starożytne religie i kulty wywodzą się z tego imperium, nazwa wydaje się jak najbardziej trafiona. Najciekawsze jest to, że wierzenia babilońskie nigdy nie zniknęły, lecz zachowały się do naszych czasów, ukryte za wierzeniami i praktykami, które nas dzisiaj otaczają i w których znakomita większość świata uczestniczy, nie mając nawet pojęcia, jakie jest ich prawdziwe źródło. Nimrod, pierwszy władca Babilonii i pierwszy ziemski dyktator, jest nazywany w Biblii mocarzem na ziemi i mocarnym myśliwym przed Bogiem. Rząd Nimroda, którego imię oznacza bunt, został powołany w celu zjednoczenia wszystkich ludzi w ramach porządku światowego przeciw prawom Bożym i ponad ustalonym porządkiem Bożym. Krótko mówiąc, Nimrod chciał zamknąć ludzi w duchowym więzieniu i trzymać ich w zamkniętym systemie intensywnej kontroli ze stworzonymi przez niego prawami, przepisami, zakazami i fałszywymi doktrynami, aby odciągnąć ich od ścieżki prawdy.
Czy to wszystko nie jest podobne do tego, czego teraz doświadczamy? Ogromny ziggurat, którym była wieża Babel, miał, jak to określa Biblia, sięgnąć nieba. I oczywiście ówczesnym ludziom nie chodziło o to, żeby wybudować konstrukcję, która literalnie sięgnęłaby nieba, ale o to, żeby uniezależnić się od Boga, od Jego praw, zasad i wartości, czyli stać się bogami sami dla siebie. Innymi słowy, postąpić dokładnie tak, jak postąpili pierwsi ludzie zachęceni przez szatana, odciąć się od swojego Stwórcy i stać się niezależni. I choć Bóg w momencie pomieszania języków i rozproszenia ludzi po całej ziemi spowolnił realizację planu szatana i stworzenia nowego porządku świata, to nie powstrzymał rozwoju okultyzmu i jego postępu na całą ziemię. Gdy w Egipcie, Persji, Indiach i innych regionach świata powstały nowe cywilizacje, odżyły starożytne babilońskie praktyki okultystyczne. Okazało się, że ludzie, osiedlając się w innych regionach ziemi, przynieśli ze sobą także swoje wierzenia i praktyki. Chociaż oczywiście nastąpiły zmiany i drobne modyfikacje, aby dostosować się do nowo powstałych kultur, to dogmaty i praktyki pozostały nienaruszone. Izraelici, mowa tu o 12 plemionach Izraela, byli dosłownie otoczeni przez religie okultystyczne. Na zachodzie znajdowały się misteria Egiptu, znane również jako misteria ku czci Ozyrysa, z których Bóg wydostał Izraelitów. Na południu były misteria arabskie, na wschodzie znajdowały się misteria babilońskie i perskie, nazywane odpowiednio misteriami ku czci Semiramidy i misteriami ku czci Mitry. Na północy były misteria asyryjskie i fenickie, w tym kult Baala, o którym Biblia kilkakrotnie wspomina. Później pojawiły się misteria Grecji i Rzymu z misteriami ku czci odpowiednich bóstw. Wszystkie te religie były identyczne i miały swój początek w starożytnym Babilonie oraz w czasach Nimroda. W Babilonie rozpoczął się cały kult oparty na panteizmie i dlatego takie religie jak hinduska czy buddyjska oraz wszystkie wschodnie współczesne religie są pozostałością popotopowego buntu przeciwko Bogu. I bez względu na to, jak pozytywnie nam się one kojarzą, wszystkie są oparte na doktrynie lucyferiańskiej. Gary K. w swojej książce On the Road to Global Occupation mówi: demoniczne istoty, z którymi komunikowali się kapłani, stały się bogami i boginiami misteryjnych religii. Ponadto sądzę, że wizerunki bóstw czczonych w tych religiach powstały na bazie wizerunków demonów, które ukazywały się kapłanom. Jeśli tak, to masy modlą się do demonów przedstawianych na obrazach. Musimy być świadomi, że żaden nurt religijny nie jest wolny od pogańskich kultów i tradycji, które rozwinęły się po potopie.
Cały system religijny z jego rytuałami, tradycjami, bogami i symboliką, które rozprzestrzeniły się po ziemi i przyjęły różne nazwy w różnych kulturach, jest nadal obecny na całym świecie, ukryty za fasadą wielkich prądów religijnych. Dlatego nie lekceważ pogaństwa, nie myśl, że śmieszne wierzenia i obrzędy starożytnych, zacofanych cywilizacji to przeszłość i bajki. One nadal są żywe, a ty, świadomie lub nie, w nich uczestniczysz. Chrześcijaństwo we wczesnej epoce zostało spoganizowane, a to, co jest dziś religią powszechną, jest w rzeczywistości systemem religijnym, który powstał w Babilonii i ukrył się za zasłoną prawdziwych nauk Jezusa. I choć niektórym trudno będzie to zaakceptować, to ten, który twierdzi, że podstawą jego wiary jest Biblia i nauki Jezusa, mam na myśli Kościół rzymski, w rzeczywistości stoi na czele tego starożytnego kultu powstałego w Babilonii. A rzeczywistym Bogiem czczonym za kulisami nie jest prawdziwy Stwórca nieba i ziemi, ale bóstwo słońca, któremu towarzyszy cały kult powstały w czasach babilońskich. Im szybciej to zrozumiemy, tym lepiej. System kultu słońca jest często postrzegany jako prymitywny. W rzeczywistości jest to wyrafinowany system kultu, który odwołuje się do ludzkich emocji i urzeka umysł swoimi wspaniałymi ceremoniami. Praktycznie wszystkie symbole kultu słońca są dziś obecne w rzymskokatolickich katedrach i kościołach. Często spotykanym symbolem, mającym naturalnie swoje korzenie w Babilonii, jest wizerunek matki i dziecka wzorowany na bogini Isztar czy Semiramidzie i jej synu Tammuzie, czczonym jako reinkarnacja boga słońca Nimroda. Ta para jest obecna w wielu kulturach pod różnymi nazwami. Imiona nie mają znaczenia, ponieważ cały czas mamy do czynienia z tymi samymi bóstwami. Ponadto dziecko było czczone zarówno jako mąż, jak i jako syn bogini. Niektóre z tych par to na przykład Izyda i Horus w Egipcie, Isztar i Tammuz w Babilonie, Isis i Iswara w Indiach, Shing-Mu w Chinach i Japonii, Eirene i Plutus w Grecji. Ostatnie zdjęcie przedstawia Matkę Boską z Dzieciątkiem Jezus, na którego głowie widzimy trójząb, a w jego dłoni globus. Oba przedmioty od zawsze związane były z pogańskimi bogami. Symbolem władzy Izydy, czy też Isztar bądź Semiramidy, był półksiężyc trzymający słońce, symbolizujące jej zmarłego męża Baala, boga słońca. Można też zobaczyć dziecko karmione przez nią piersią.
Isztar była znana jako bogini wschodu, orientalne bóstwo płodności z odsłoniętymi piersiami, czy też bóstwo świtu. Dlatego nabożeństwa odbywały się o wschodzie słońca w czasie święta Isztar, czyli Wielkanocy. Z drugiej strony jej mąż był bogiem zachodu, zachodzącego słońca. Tak więc z jednej strony była żona bogini wschodzącego słońca, a z drugiej jej mąż, który był bogiem zachodu czy zachodzącego słońca. Pogańskie bóstwa słońca rządzące całym dniem i ziemią. Widzimy teraz zdjęcie pokazujące rzeźbę słonecznego bóstwa Baala Hadada, przedstawionego jako dysk w półksiężycu. Głównym symbolem Boga Słońca był półksiężyc ze słońcem na jego szczycie lub zamknięty wewnątrz tego półksiężyca. Spójrzmy teraz na to. Widzimy tu naczynie używane do prezentacji hostii. Możemy zaobserwować różne pogańskie symbole, jak na przykład święte serce, męskie, czyli proste, i żeńskie, czyli zakrzywione promienie słoneczne, które reprezentują androgynię pogańskich bogów. Być może jest to szokujące, ale katolicka Eucharystia jest w rzeczywistości słońcem, które znajduje się wewnątrz półksiężyca. Przyjrzyjmy się tej monstrancji, która nie tylko jest podobna do tych symboli, ale wręcz identyczna. Jak popatrzysz na prawą stronę, zobaczysz półksiężyc podtrzymujący słońce, czyli ten opłatek. Oto jego zbliżenie. Półksiężyc w monstrancji w kształcie słońca w kościele rzymskokatolickim. Przyjrzyj się, że dookoła biegną promienie słoneczne. I wcale tego nie ukrywają. Zaskakujące jest to, że tak mało osób zadaje sobie pytanie, skąd taki przedmiot w kościele, który oddany jest podobno jedynemu Bogu. Nie wiem, co jest napisane w twojej Biblii, ale moja mówi, że Jezus kazał modlić się wyłącznie do Ojca, a nie do przedmiotów, nawet jeśli miałyby one symbolizować Boga. Oprócz tego symbolu związanego z kultem Baala i jego żony Semiramidy czy Isztar, mamy właśnie często powtarzający się symbol Świętego Serca. Symbol, który pojawia się na chyba wszystkich wizerunkach związanych z postacią Jezusa Chrystusa. Czym jest to Święte Serce? To Święte Serce pojawia się na posągu azteckiego boga Quetzalcoatla.
Obecne było w wielu starożytnych kulturach, m.in. w misteriach Ozyrysa, Wisznu czy Bela. Na tym zdjęciu przedstawiającym Jezusa ze świętym sercem widzimy również inny charakterystyczny symbol, który pojawia się na wielu wizerunkach Jezusa, na wielu figurach znajdujących się w kościołach i katedrach oraz na zdjęciach np. papieży. Jest to charakterystycznie wyciągnięta dłoń pokazująca trzy palce. Co to oznacza? Jest to symbol trójzębu, zwanego też diabelskimi widłami. Jest to symbol rogów szatana. Starożytny pogański gest ręki zwany właśnie trójzębem, który znajdujemy wszędzie w wykopaliskach archeologicznych. Ilekroć natkniemy się na ślady społeczeństw czczących Boga Słońca, wszędzie tam znajdziemy właśnie trójząb. Znajdujemy go w starożytnym Babilonie, a wszyscy pogańscy bogowie i faraonowie mieli jakiś rodzaj trójzębu, który był związany z władzą i autorytetem bogów. Najbardziej znanym jest oczywiście trójząb Neptuna. Nazywano go diabelskimi widłami i stąd właśnie pochodzi. To nie jest tylko coś, co ktoś wymyślił. Za tym kryje się historia pochodzenia tego symbolu. Na tym zdjęciu z kolei widzimy dwa symbole. Jest to pogański posąg Jowisza, który został przemianowany na świętego Piotra. Pokazuje on oczywiście symbol trójzębu. Jednak widzimy tutaj również inny symbol, a mianowicie aureolę. Przyjrzyjmy się jej uważnie. Nie jest to aureola w rzeczywistości. Jest to słońce. Płonące słońce czy dysk słoneczny znajdujący się za głowami wszystkich świętych Kościoła katolickiego. A tu mamy dokładnie ten sam symbol na starożytnym babilońskim ołtarzu Boga Słońca Baala, którego głównym symbolem jest ośmioramienna gwiazda. Ten sam symbol widzimy za głową m.in. Kryszny, również w religii buddyjskiej czy w religiach babilońskich. Kolejny ciekawy symbol to szyszka, symbol płodności w religiach pogańskich na przestrzeni wszystkich dziejów. Symbol również związany z wiecznie zielonym drzewem. Na tym zdjęciu widzimy meksykańskie bóstwo trzymające szyszkę w jednej ręce i drzewo iglaste w drugiej. Ale co robi szyszka na pastorale papieskim? Pastorał już od czasów starożytnych reprezentował władzę i autorytet bogów. Spotykamy go m.in. w Egipcie. Co potwierdza to zdjęcie, jest to laska Ozyrysa z Muzeum Egipskiego w Turynie. A tu największa chyba na świecie szyszka znajdująca się na dziedzińcu Watykanu. I znowu pytanie, co robi symbol płodności w miejscu, które podobno oddane jest kultowi jedynego prawdziwego Boga? Tej watykańskiej szyszce towarzyszą dwa pawie, symbole bogini Izydy.
Tutaj z kolei mamy wszystko widzące oko nad konfesjonałem w katedrze w Mediolanie we Włoszech, oko boga Ozyrysa, zawsze przedstawione w trójkącie. Smok to często spotykany symbol pojawiający się w katedrach. Smok to oczywiście biblijny symbol szatana. Tutaj widzimy herb Watykanu. Na tych z kolei zdjęciach zaprezentowana jest potrójna korona babilońska, asyryjska i papieska, czyli rzymskokatolicka. Kapłani pogańskich bóstw czcili je pod różnymi postaciami. Najczęstszą była forma boga ryby Dagona, którego urodziny zresztą obchodzone były w piątek, w tym samym dniu, w którym w kościele katolickim obchodzony jest Wielki Piątek. Kapłani używali mitry w formie ryby oraz długiej peleryny w formie ogona, później zastąpionej przez kolorowe peleryny. Szkarłat jest kolorem ofiary, a purpura jest symbolem królewskim. Na papieskiej mitrze widzimy symbol słońca w postaci czterech promieni, krzyż maltański na jego szacie, a na pastorale widnieje wspomniana wyżej szyszka, symbol płodności oraz przerażający zakrzywiony krzyż, czyli symbol Lucyfera. Spójrzmy teraz na tą płaskorzeźbę pochodzącą ze starożytnego Babilonu, na której widzimy kapłanów chodzących z wiadrami zawierającymi wodę święconą. Mieli małe szczoteczki wykonane z hizopu i kropili ludzi w celu ich obmycia. Stając przed babilońskim arcykapłanem, należało się przed nim pokłonić i ucałować jego pelerynę lub pierścień. Co Biblia mówi o kłanianiu się i klękaniu przed ludźmi? Papież jest żywym odzwierciedleniem starożytnych kultów babilońskich. Cały jego strój, tytuł Pontifex Maximus, odziedziczony po ostatnim cesarzu starożytnego Rzymu, i cała symbolika wywodzą się właśnie stamtąd. Teraz przejdźmy do innego symbolu widocznego we wszystkich kulturach pogańskich, mianowicie do słonecznego okręgu. Tutaj widzimy je na starożytnym babilońskim ołtarzu boga słońca Baala, którego głównym symbolem jest ośmioramienna gwiazda, która była również ukazana jako dwie czteroramienne gwiazdy wbudowana jedna w drugą, przedstawiające koło słoneczne. To samo koło słoneczne widzimy na przykład na buddyjskiej świątyni w Tajlandii oraz przykładowo w jednym z klasztorów, gdzie widzimy to koło wyeksponowane na płytkach podłogowych. To nie jest tylko pięknie udekorowana podłoga. Jest to projekt, konkretny wzór związany z pogańskim kultem Boga Słońca. I taki sam wzór znajdujemy na każdej podłodze wyłożonej kafelkami w każdej pogańskiej świątyni Boga Słońca. To największe koło słoneczne na Ziemi i znajduje się ono na placu Świętego Piotra w Rzymie. Jest ono podzielone na 8 części, czyli dokładnie tyle, ile znajdowało się w starożytnych pogańskich kołach słonecznych.
A teraz spójrzmy na środek tego koła. Znajduje się tam mniejsze koło, a w środku zaskakujący symbol. A mianowicie obelisk. Czym jest obelisk? Słowo obelisk dosłownie oznacza trzon Baala, czyli jego organ reprodukcyjny. Prawie zawsze jest umieszczany w centrum okręgu słonecznego, gdyż reprezentuje żeńskie genitalia połączone z męskimi genitaliami i tworzące razem symbol fizycznego aktu seksualnego. Jest to symbol zwieńczenia aktu seksualnego między Bogiem Słońca a jego żoną Semiramidą czy też Isztar. A teraz krótka legenda związana z tym symbolem. Jest to legenda pochodząca z Egiptu, związana z bogiem Setem, który był zazdrosnym bratem Ozyrysa. Zabił on swojego brata, rozrzucił jego pokawałkowane ciało po całym Egipcie, natomiast jego organ męski, czyli symbol płodności, wrzucił do Nilu. Żona Ozyrysa, Izyda, znalazła wszystkie części ciała męża poza jego penisem, który został zjedzony przez ryby. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ w starożytnych kulturach, wiemy to na przykład z opowieści z Koryntu, gdzie w samym Koryncie mieli tysiące męskich i damskich prostytutek, a cudzołóstwo, homoseksualizm i tym podobne rzeczy były bardzo rozpowszechnione w starożytnych kulturach, płodność była najważniejsza. Mimo że trudno to sobie wyobrazić, ale rozwiązłość seksualna była znacznie bardziej akceptowalna niż nawet w dzisiejszych czasach. Dlatego tak ważne było dla Izydy znalezienie narządu rozrodczego swojego męża, który reprezentował władzę, siłę, płodność, przekazywanie genów i majestat następnemu pokoleniu. Ponieważ Izyda nie mogła znaleźć męskiego organu swojego zmarłego męża, postanowiła upamiętnić go, robiąc tego rodzaju kolumnę. Symbol władzy, siły, płodności, a dodatkowo wierzono, że w takim obelisku przebywał starożytny duch Boga Słońca. Zatem tego rodzaju obeliski zaczęto budować na całym świecie, aby upamiętnić zmarłego Ozyrysa, aby wszyscy wiedzieli, że jest nadal obecny. Ciekawe jest to, że tego rodzaju obeliski znajdują się również w wielu miastach na całym świecie. Na niektórych z tych obelisków, jak na przykład na tym pochodzącym z Turcji, widzimy w dalszym ciągu hieroglify i różne rysunki. Na tym z kolei zdjęciu widzimy igłę Kleopatry znajdującą się w Londynie. I nie jest to jakiś tam sobie pomnik czy symbol od tak zbudowany. To w rzeczywistości jest symbol upamiętniający bóstwo słoneczne. Tutaj mamy najstarszy obelisk w Szkocji, a to z kolei najstarszy obelisk w Szwajcarii, w Niemczech, w Paryżu Ten ostatni jest również pokryty egipskimi hieroglifami mówiącymi o kulcie Bogu Słońcu. A co z Mekką? Otóż w Mekce jednym z głównych bałwanów czy też bożków jest obelisk znajdujący się właśnie w samym centrum Mekki. Ten rodzaj obelisków również jest widoczny w całych Stanach Zjednoczonych, a również w Buenos Aires mamy jeden z najsłynniejszych obelisków na całym świecie, poświęcony Bogu Słońca Ra. Tu z kolei mamy obelisk z Amsterdamu oraz z Etiopii i Mongolii. Wracając do Watykanu, bo to chyba nas przede wszystkim interesuje, Watykan został zbudowany na wzgórzu, na którym niegdyś stała świątynia Boga Słońca Janusa. Obok bazyliki świętego Jana na Lateranie, gdzie koronowany jest papież, znajduje się najwyższy obelisk w Rzymie. Obelisk faraona Totmesa III, pochodzący ze świątyni Amona w Karnaku, poświęcony również kultowi Boga Słońca. Jak to możliwe, że przedmiot kultu pochodzenia egipskiego znajduje się w miejscu rzekomo poświęconym Bogu? A teraz krótka historia tego obelisku. Jest to największy istniejący obelisk na świecie. Pierwotnie wyrzeźbiony był za faraona Totmesa III. Stał w świątyni Boga Słońca Amona-Ra, jak wspomniałam, w Tebach, ale został wywieziony do Rzymu przez cesarza Konstantyna między 317 a 361 rokiem po Chrystusie i umieszczony w cyrku Maximusa. W 1587 roku papież Sykstus V uhonorował upadły, złamany i dawno zapomniany obelisk i kazał go naprawić i umieścił go na placu Świętego Jana na Lateranie. Co ciekawe, możliwe jest, że nawet Mojżesz mógł widzieć ten obelisk na własne oczy, gdy był w Egipcie. Teraz ten obelisk mający na celu uhonorowanie Boga Słońca stoi obok tego, co katolicy nazywają Kościołem Matką wszystkich kościołów, czyli obok oficjalnej katedry biskupa Rzymu papieża. A teraz zobaczmy coś, co można ujrzeć tylko za pośrednictwem Google Earth. Jest to naprawdę szokujące. Jest to chyba największy na świecie obelisk, który jest niewidoczny gołym okiem, tylko właśnie za pomocą Google Earth. Jeśli przyjrzeć się uważnie, widzimy tutaj męskie genitalia Boga Słońca Ra czy Baala wbudowane w rzeczywistą architekturę placu Świętego Piotra i całego budynku.
Watykanu. Możemy zobaczyć na dole jądra, a następnie trzon tego męskiego organu skierowany ku górze. Interesujące jest to, że jeśli obrócimy go na bok, zobaczymy, że ten architektoniczny obelisk, jeśli można to powiedzieć w ten sposób, jest skierowany idealnie na zachód, bezpośrednio w kierunku stopnia zero. Jeśli przypomnicie sobie to, co mówiłam na początku, Bóg zachodzącego słońca czy zachodu to Bóg Baal. Chyba zgodzicie się ze mną, że takie rzeczy jak na przykład organy rozrodcze nie powinny znajdować się w miejscu, które jest związane z Jezusem. Tym bardziej, jeżeli mówimy o organach rozrodczych Boga Słońca. A gdzie dziś znajdujemy najwięcej obelisków związanych z kultem Boga Słońca? Co byś powiedział na to, że możemy je znaleźć właśnie w naszych kościołach? Tam właśnie trafiły te obeliski, a nazwano je wieżami. Uwierzcie mi, że gdyby faraon lub starożytny Egipcjanin żył dzisiaj, czułby się naprawdę komfortowo wchodząc do większości dzisiejszych kościołów. Zapewne powiedziałby: tak, to jest moja religia, to jest coś, z czym się identyfikuję. To jest kult Boga Słońca.
Uciekajcie ze środka Babilonu! Każdy niech ratuje swe życie. Nie gińcie z powodu jego grzechu. Nastał bowiem czas odwetu u Pana. Daje on mu zapłatę za to, co uczynił.